MMA Rocks razem z Michałem Wlazło na parę dni przed twoją walką na gali FEN w Sopocie. Powiedz, no jak czujesz się na tych, teraz będziemy mieli 4 dni przed tą walką?
Dzień dobry, serdecznie. <laughs> Cześć. W sobotę były ostatnie mocne sparingi, czyli tak naprawdę już teraz odpoczywam, ładowanie, regeneracja, no luźne tarcze, technika i powoli słupek rośnie do góry. Ważne, żeby chęci rosły, a będą na pewno na sobotę.
No właśnie, twój rywal Dawid Mora, podobne w sumie rekordy macie, też jesteście, można powiedzieć, początkujący, że tak powiem, w MMA. Powiedz, czego się tak na gorąco spodziewasz po przeciwniku, taką taktykę przyjmie na ciebie?
No ciężko mi tutaj stwierdzić, no wiem, że jest stójkowiczem, tak jak oglądałem ostatnie dwie walki, no to tylko była góra. Podejrzewam, że jeżeli będzie chciał się ze mną bić w stójce, będzie mu ciężko, więc na pewno obalenia szykuje tutaj. Na mnie był w Warachionie na obozie w Zakopanem, więc coś tutaj knuje na pewno, zobaczymy.
Czyli rozumiem, że twoich szpiegów masz wszędzie, a powiedz, no jeżeli obalenia, to jak u ciebie ten trening w obronie obaleń, gdzie szlifujesz tą stójkę, ten parter, przepraszam, i zapasy?
Tutaj w klubie Forfeit w Gdańsku, Oskara Piechoty, też tutaj mamy zapasy. Byłem krótko, aczkolwiek bardzo, bardzo dobry obóz Ankosu zapasy we Władysławowie. Moim głównym tutaj podejściem będzie do tego ucieczka do góry i dalsza walka w stójce.
No właśnie, jeżeli chodzi o przygotowania, troszeczkę odwiedziłeś tak krótko, ale pojeździłeś po różnych kampach, właśnie byłeś i w Ankosie na ich obozie, byłeś tutaj lokalnie w Korpusie na obozie. Powiedz, jak w ogóle oceniasz swoje przygotowania tak całościowo pod tą walkę?
Całościowo bardzo profesjonalnie, od kiedy tutaj pracuję z Maciejem Brzostkiem, trenerem bokserskim, ale jak wiadomo prowadzi wielu zawodników MMA, Oskara Piechotę, Klemensa, Łukasza Sajewskiego. Przygotowaliśmy się bardzo profesjonalnie, wszystko zgodnie z planem, więc myślę, że forma będzie życiowa na tą walkę.
Poza tą walką teraz tutaj z Dawidem, no twój kalendarz się wypełnia. Powiedz coś o twojej walce we Włoszech i tych podejściach do King of Kings, jeżeli chodzi o K1 w Trójmieście. Powiedz, jak wygląda sytuacja z tymi obiema propozycjami na ten moment?
No, pierwsze pół roku, tak jak mówię, nic się nie działo, teraz dopiero kalendarz się wypełnia. Chciałem sobie odpocząć po tamtym roku. Niestety nie był zbyt skuteczny, aczkolwiek wyczyściłem głowę, pojechałem na Calcio Storico do Włoch, tam nabrałem pewności siebie, myślę, że nie ma już nic gorszego niż to. Po tym wyjeździe do Włoch dostałem propozycję walki we Florencji na 20 września. Na razie czekam z decyzją, bo dostałem równolegle propozycję walki na King of Kings w Ergo Arenie w październiku bodajże 14.
Jeżeli się dogadam z Federacją King of Kings, no to wybiorę jak najbardziej tutaj, bo jest to bardzo poważny turniej, no i przed własną publicznością. Wolę walczyć tutaj niż jechać do Włoch. Zobaczymy, co się stanie. Myślę, że po tej walce już będzie wszystko wiadomo.
A jacyś potencjalni rywale? W ogóle znasz tutaj skład, kto miałby przyjechać do Ergo Areny, jeżeli chodzi o K1?
Będzie turniej, będą super fighty. Ja tutaj mam walczyć super fight. Jeszcze nie jest znany mój przeciwnik. Myślę, że do końca tego tygodnia bądź najpóźniej w następnym będę wiedział, kto to miałby być.
Nie obawiasz się troszeczkę, że no Ergo Arena i w ogóle Trójmiasto trochę nie jest przygotowane na takiej wielkiej skali w sumie wydarzenie kickbokserskie, no bo co by nie było, no kickboxing jest popularny w bardzo wąskich kręgach, tak? Czy nie myślisz, że Kings of Kings tutaj się porywa troszeczkę na troszeczkę może na nieznajomość rynku i nie wypełni, że tak powiem, Ergo Areny?
No myślę, że jest to poważna federacja. Zrobiła tutaj jakiś research rynku, co miałoby się wydarzyć. Weźmie na pewno wielu zawodników tutaj lokalnych, żeby zapełnić tą arenę. Jak wiadomo, tak jak powiedziałeś, kickboxing nie jest popularny. Zawodnicy MMA w Polsce jest kilku znanych, którzy przyciągną lokalną publiczność. Jeżeli chodzi o kickboxerów, jeżeli wezmą kogoś z południa, tak naprawdę nikt go tu nie zna i nie przyjdzie na niego oglądać, tak? Czyli muszą być zawodnicy lokalni plus jeszcze światowe gwiazdy. No jest to poważna federacja, myślę, że wiedzą, co robią.
No, wspomniałeś, że wolisz bić się, że wybierasz właśnie chociażby walkę w Ergo Arenie, bo wolisz bić się tu lokalnie. Nie miałeś w sumie jeszcze okazji się bić tak naprawdę profesjonalnie tutaj u nas w Trójmieście, pierwsza walka w Sopocie, jakaś dodatkowa presja w związku z tym? Czujesz tutaj, jesteś naszą coraz bardziej rozpoznawalną twarzą w Trójmieście, co by nie mówić. Czujesz jakąś większą presję przed tą walką w MMA?
No, walczyłem do tej pory raz tutaj w okolicach, to było w Starogardzie Gdańskim z Danielem Omielańczukiem, jakieś już dawno, dawno temu, to były zamierzchłe czasy. Presja jest, ale wolę u siebie jednak tak naprawdę. Wiem, że mam kibiców za sobą i się cieszę z tego.
Sprzedajesz bilety tutaj po koncie w forficie?
<laughs> Nie, no mamy bilet tutaj w forficie też do sprzedania, ale nie zajmuję się tym, nie, to już jest na innym poziomie jak kiedyś, że miało się galę i się latało z biletami jeszcze.
Okej, Michał, no to dzięki za wywiad. Widzimy się w sobotę. Jak masz ochotę komuś podziękować, pozdrowić, to moment dla ciebie.
Dziękuję wszystkim, którzy mi pomagają, naprawdę bardzo, bardzo dużo do tej walki. Dużo ludzi mi pomogło, dziękuję. A zobaczycie wszystkich na koszulkach i na banerze przed walką. Dzięki.
Dzięki serdecznie.